Klasy niesamowicie dobrze wyposażone. Pamiętajmy, że to było trzydzieści lat temu. Tutaj uczniowie z reguły nie mogli się dostać, chyba że mieli jakieś układy z nauczycielem lub wynosili stąd pomoce naukowe. Takich klas właśnie z takimi drzewami jest naprawdę sporo. Panie i panowie, będzie aspekt edukacyjny. Wracamy do szkoły. Wcale nie będzie to taki back to school, jakby się mogło wydawać. Jesteśmy w Prypeci w szkole numer dwa, jednej z najlepiej zachowanych, jednym z najlepiej zachowanych obiektów szkolnych w tym mieście. Ławki, ławki są tu czymś zupełnie naturalnym. Starsi widzowie pewnie pamiętają, młodsi nie do końca. Tak wyglądał kiedyś bilard. Taki, taki, że można było piłką strzelać. Metalową zresztą. I tu można było zdobywać punkty. Klasy niesamowicie dobrze wyposażone. Pamiętajmy, że to było trzydzieści lat temu. Dużo czasopism, dużo szafek z różnego rodzaju książkami, ławki. Sami zobaczcie, to były ławki przystosowane specjalnie dla ucznia. Można było w takiej ławce usiąść. Nawet jakbym chciał, to nie jestem w stanie się tutaj wbić. Można było w takiej ławce wygodnie usiąść i nie było kręcenia, nie było bujania, nie było odchylania się. Tu trzeba było siedzieć, tu trzeba było się uczyć. No i oczywiście miejsce, gdzie siedział nauczyciel, w tym wypadku akurat nie ma podestu, najczęściej jest również podest. I tu siedział nauczyciel, miał tablicę, której w tym momencie również nie ma, ale pokażę wam w innych klasach. Klasy przestronne, klasy ładne, klasy kolorowe. Oczywiście mnóstwo agitacji politycznej, bo w Związku Radzieckim innego wyjścia nie było, ale również korytarze wyglądały bardzo komfortowo, bardzo przewiewnie, bardzo przestronnie. Dzieci po lekcjach mogły sobie spacerować, mogły tutaj odpoczywać. Zaraz wam pokażę, wchodzimy <clears throat> do kolejnej klasy. Tu akurat jedna ściana się zawaliła. No i proszę bardzo, wchodzimy do klasy, a w tej klasie, żeby nie było, że wymyśliłem, kolejna klasa i kolejne miejsce, gdzie uczniowie mogli pobierać nauki. Kolejne szafki, w których były e, poukładane książki, czasopisma, często również dzieła Lenina. No i oczywiście to prawdopodobnie gabinet języka, mimo tego, że jest w nim dosyć sporo elementów matematycznych, a może jakaś klasa niższa po prostu. No i oczywiście oświetlenie. Tablica również jest. Jak sami widzicie, tablica suwana pojawiała się, znaczy można było ją zdjąć, założyć, można było zamknąć. Naprawdę świetnie wyposażone.
Spacer po takiej szkole zawsze daje niesamowite odczucia. W momencie, kiedy wchodzicie do klasy, no ta jest akurat zdewastowana, w której stoją ławki, wchodzicie w miejsca, gdzie jeszcze całkiem niedawno e, można było spotkać uczniów. Niedawno oczywiście pojęcie względne, bo to trzydzieści lat już minęło od momentu, kiedy ostatni uczniowie otrzymywali tutaj oceny niedostateczne lub dostateczne, bo kiedyś skala punktowa była nieco inna. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak wyglądała w Związku Radzieckim, w ówczesnym Związku Radzieckim. Proszę bardzo, kolejna, e, kolejna klasa. Wydaje mi się, że tak jak i w polskiej, starej polskiej szkole, były to oceny od dwójki do piątki. Piątka była najlepsza, dwójka była najgorsza. Otrzymanie dwójki nigdy nie było niczym przyjemnym, szczególnie że wtedy rodzice pilnowali swoich dzieci, pilnowali uczniów, pilnowali młodzież, no i za tak słabą ocenę niestety była kara. Kara w postaci na przykład niewychodzenia na dwór, kara w postaci niejedzenia słodyczy. Nie było komputerów. Nigdy nie musieliśmy prosić rodziców o to, aby pozwolili nam mimo wszystko pograć na komputerze. Wtedy nie było takich problemów. Największą karą było, była niemożliwość wyjścia do kolegów na dwór, pogranie w piłkę, czy, czy w klasy, czy poganianie się. Patrzcie, jaka piękna klasa. A propos klas. To jest klasa o profilu najprawdopodobniej chemicznym. Wszystko na to wskazuje. Gdzieniegdzie różnego rodzaju chemikalia. Oczywiście chemikalia bezpieczne. No i jak zwykle w takim wypadku różnego rodzaju urządzenia, które mogły również być używane w elektrowni. Proszę bardzo, klasa, miejsce, gdzie siedział nauczyciel, no i oczywiście tablica, na której znajdowały się wszystkie najważniejsze dla ucznia informacje. W tym wypadku bardzo dobrze wyposażone stoliki. Zobaczcie, w klasie chemicznej najczęściej tutaj było, było podłączenie do wody. Mieliśmy możliwość, dzieci miały wtedy możliwość umycia menzurek i temu podobnych rzeczy.
Plus oczywiście słynne osoby, one wisiały na ścianie. Może nie same osoby, a bardziej ich portrety. No i wchodzimy do kantorka. Kantorek był zawsze niesamowitą rzeczą. Tutaj uczniowie z reguły nie mogli się dostać, chyba że mieli jakieś układy z nauczycielem lub wynosili stąd pomoce naukowe. Jest szafa, w której znajdowała się chemia. Jest druga, y, drugie miejsce y, z drugiej strony klasy, o tak chyba będzie najlepiej, y, gdzie mamy różnego rodzaju dokumenty, plus jest miejsce, gdzie nie uczeń, a nauczyciel mieszał różnego rodzaju chemikalia. To podnosiło się do góry. No teraz niestety nie jestem w stanie tego bezpiecznie zrobić. Wkładało się tutaj właśnie chemikalia, dołem wkładało się rękę, ewentualnie odsuwało szybę. Nie wiem, na jakiej zasadzie to akurat działało. No i można było te chemikalia wymieszać, przygotować do zajęć. Klasa chemiczna, klasa fizyczna. Tych klas jest tu naprawdę bardzo wiele. W każdej szkole zawsze było miejsce, które wręcz elektryzowało, bo uczniowie najczęściej nie mogli tu wchodzić. Czasami nauczyciel wysyłał podziennik, czasami na przerwie można było zerknąć, co robią nauczyciele, o czym rozmawiają. Tu padały, zapadały najbardziej strategiczne decyzje dotyczące właśnie uczniów. Chodzi o pokój nauczycielski. W takich miejscach uczniowie tylko i wyłącznie zaglądali przez drzwi. Do takich miejsc uczniowie zaglądali przez drzwi. Tutaj e, ciało nauczycielskie piło herbatę, piło kawę, no i oczywiście rozmawiało na temat uczniów, nie tylko tych dobrych.
I tak jak wcześniej wspominałem, trzydzieści lat minęło, w coraz gorszym stanie są te szkoły, czym wyżej wchodzimy, czym wyższe piętro, tym trudniej o znalezienie suchej klasy i klasy w stanie co najmniej dobrym. Tu w tym pomieszczeniu, jak sami zobaczycie, w tej klasie już rosną drzewa, już pojawiły się, już wychodzą poza okna. Zobaczcie, w miejscu, gdzie nauczyciel miał swoje biurko, przy okazji jeszcze sporo pomocy naukowych. Takich klas właśnie z takimi drzewami jest naprawdę sporo. Czym wyższe piętra, czwarte z reguły, trzecie, czwarte piętro, to już były pomieszczenia, w których przyroda zaczęła odbierać swoje. To są właściwie pomieszczenia, w których przyroda zaczęła odbierać swoje. To zdaje się gabinet od lekcji fizyki, tak mi się przynajmniej wydaje i o tym świadczą różnego rodzaju pomoce naukowe. Z drugiej strony sami zwróćcie uwagę na to, że te klasy są świetnie wyposażone. Dzieci z nich wyszły, dzieci zostawiły tutaj swoje pomoce naukowe, no i dzięki temu możemy je oglądać do dzisiaj. Piękne klasy, piękne miejsca, naprawdę, wierzcie mi, robi to wszystko duże wrażenie. A tu, tu najprawdopodobniej jedna z ciekawszych klas, a mianowicie klasa przysposobienia obronnego, jak sądzę, bo tak nazywał się kiedyś ten przedmiot. Mnóstwo masek, mnóstwo rzeczy związanych z obronnością kraju. Są tu również makiety. Pewnie na tych ścianach wisiały obrazki instruujące, w jaki sposób można założyć maskę, założyć kombinezon O P jeden. A tu makieta. Nie jest to pewnie makieta obozu, obozu koncentracyjnego, jak mogłoby się wydawać, ale najprawdopodobniej jest to makieta e, jakiejś bazy wojskowej informująca nas o tym, jak powinna ta baza być przygotowana, jak powinna być zrobiona, w którym miejscu należy postawić pomieszczenia gospodarcze, w którym dla żołnierzy, a jeszcze w innych miejscach e, prawdopodobnie dla kadry. Czapka rogatywka, której e, zakładać nie będę, ale to typowa właśnie wojskowa czapka. Zobaczcie, tu stał projektor, tutaj również maska przeciwgazowa. No i to, o czym wspominałem. Tablice z różnymi rodzajami broni, z instruktażem, uczące dzieci tego, w jaki sposób zachować się w razie jakiegoś zagrożenia, w razie napaści przeciwnika, Prawdopodobnie w tym wypadku chodziło o zły Zachód, który chciałby Związek Radziecki zniszczyć, ale również prawdopodobnie wszyscy uczyli się, w jaki sposób zapobiegać i w późniejszym terminie również być w jakiś sposób, możli- mieć możliwość uchronienia się przed awariami elektrowni. Tak myślę, Prypeć, bardzo niedaleko elektrowni, tutaj mogło się wydarzyć, no i w związku z tym młodzież trzeba było też uczyć. Koniec wizyty w szkole, nie, nie koniec oczywiście e, zwiedzania, brzydkie słowo, eksploracji e, Prypeci i strefy wykluczenia. W kolejnym odcinku kolejne miejsce. Chciałbym wam pokazać e, Prypeć, chciałbym wam pokazać mm, strefę wykluczenia od tej fajnej strony, nie takiej pompowanej, nie takiej niebezpiecznej, jak to się niektórym wydaje, chociaż są tu oczywiście miejsca niebezpieczne, o czym będę ciągle wspominał. Chciałbym, żebyście zobaczyli jak najwięcej. No i ci, którzy chcieliby się wybrać do Prypeci, oczywiście, żeby tu przyjechali, bo to jest taki moment, kiedy możecie powiedzieć po prostu jadę. Wsiadacie w autobus, w samolot i jedziecie. Przyjeżdżacie tutaj, spełniacie swoje marzenia. Trzymajcie się w takim razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.